Bańki. Dobrodziejstwo czy szarlataństwo? Aplikacja baniek lekarskich wzbudza skrajne odczucia. Jest to wspaniała metoda, która jest w wielu medycynach, medycynie chińskiej, medycynie ludowej była szeroko stosowana. I dziś chciałabym odpowiedzieć na takie najczęstsze kontrowersje, które, z którymi spotykam się wokół baniek lekarskich. Nazywam się Joanna Brejecka-Pamungkas, jestem dyplomowanym naturopatą, dietetykiem, ekspertem medycyny chińskiej oraz autorką książki Naturalnie zdrowe dziecko. Niedawno miałam pacjentkę w gabinecie, która opowiadała, że odkąd zaczęła stosować bańki lekarskie, jej rodzina, dzieci i wnuki mają najlepszy czas odpornościowo do tej pory. Wcześniej dość często chorowali na infekcje przeziębieniowe, kaszlowe, ale zaczęli stosować bańki w profilaktyce, jak również w pierwszych początkach infekcji. Więc zadbane zostały i zapiekowane płuca, ten niesamowicie ważny płaszcz ochronny dla organizmu. Jedno z najczęstszych pytań od Was. Czy mogę wychodzić na zewnątrz po stawianiu baniek? Czy moje dziecko może? Czy trzeba leżeć kamieniem w łóżku, bo to grozi tutaj zapaleniem płuc, e, gruźlicą i innymi powikłaniami? Powiem tak, to zależy od infekcji, więc stan infekcyjny determinuje, czy można wychodzić na zewnątrz, czy też nie. Z mojego doświadczenia wielokrotnie moja córka normalnie funkcjonuje po aplikacji baniek. Czasami nawet zdarzyło się właśnie, że szła na basen kolejnego dnia i nic się nie działo, czuła się zupełnie dobrze. Wielu pływaków też ma aplikowane bańki w ramach regen- przyspieszenia regeneracji. Więc wiem, że wielu osób obawia się i w tych ludowych przekazach ugruntował się taki pogląd, że stawianie baniek, po stawianiu baniek należy leżeć w łóżku przez co najmniej trzy dni, ponieważ powikłania mogą grozić w tragicznych skutkach. Natomiast to po prostu zależy, jak się czujecie. Jeżeli jesteście chorzy, jeżeli macie gorączkę lub wasze dziecko, wówczas oczywiście warto wstrzymać się od ekspozycji na czynniki zewnętrzne. Nigdy tego rejonu nie powinno się raczej przechładzać, wystawiać na zimno, na wiatr. Natomiast jeżeli stawiacie bańki profilaktycznie, bądź zaczyna się drobna infekcja wirusowa, nie jest ona zupełnie przeciwwskazaniem do wyjścia na zewnątrz, czy nawet do pójścia dziecka do przedszkola czy szkoły.
Bańki też możemy stawiać w przypadku urazów, więc nie tylko efekt związany z osłabieniem odporności, infekcją wchodzi w grę, więc zupełnie wtedy ekspozycja na czynniki zewnętrzne nie jest przeciwwskazaniem. Jeszcze do niedawna bańki były częścią domowej apteczki w większości domów. Mam nadzieję, że taka wspaniała, powiedzmy, moda na bańki wróci do łask. Kolejnym pytaniem, które bardzo często zadajecie, czy mogę zaszkodzić swojemu dziecku przez aplikowanie baniek? Znając ten mechanizm, nie widzę, jak, jak to jest możliwe. Jedyne czynniki ryzyka, jakie są możliwe, to zasanie bańki zbyt mocno, e, zbyt intensywnie i wtedy może to spowodować, że pozostawimy jakiś ślad na skórze, który będzie się dłużej goił. To wynaczynienie będzie zbyt silne. Natomiast to jest tak naprawdę jedyny z czynników ryzyka i bardzo zachęcam Was, jeżeli zaczynacie przygodę z bańkami, aby zaczynać właśnie od baniek próżniowych. Kolejne bardzo często pytanie to, od jakiego wieku można stosować bańki u dzieci? I nasze normy europejskie przyjmują, iż jest to taki granicznym jest pierwszy rok życia, kiedy układ odpornościowy jest już troszkę bardziej samodzielny i można taką aplikację wykonać. Aczkolwiek w praktyce, czy będąc w Chinach, kiedy mm, tam stosuje się medycynę chińską i bańki od wieków, e, widziałam również aplikację baniek już u kilkutygodniowych dzieci. E, niedawno też dostałam e, zdjęcie z polskiego szpitala, gdzie kiedy pielęgniarka na zlecenie lekarza na oddziale szpitalnym stawiała bańki właśnie takiemu trzy czy czteromiesięcznemu maluszkowi. Więc oficjalne wskazania mówią pierwszy rok życia, ale tutaj w Waszej kwestii będzie decyzja, czy wcześniej będziecie chcieli spróbować tego typu terapii. Przy małych dzieciach stosujemy mniejszej, mniejsze bańki. Mamy, możemy mieć wtedy właśnie na przykład takiej wielkości bądź takiej wielkości i też stopień zasania będzie oczywiście mniejszy. Czy kolor, jaki pozostawiają po sobie ślady po bańkach, ma znaczenie? W kursie pokazuję, jak to interpretować, ale chciałabym Wam też nakreślić, w jaki sposób można go rozpoznawać. Tak w skrócie, kolor czerwony to wpływ gorąca, stanów zapalnych, więc ten kiedy ślad jest taki czerwony, purpurowy, może się to często też wiązać z podwyższoną temperaturą lub toczącą infekcją.
Kolor jasno-czerwony, czasami to jest takie uwalnianie bardzo powierzchniowych zastojów. Zdarza się to też, że jest to taka bardzo powierzchniowa infekcja, dopiero początki lub może oznaczać też świeży uraz. W takich sytuacjach również bańki będą bardzo pomocne, będą pomagały w cyrkulacji. Kolor fioletowy czy ciemnoczerwony może świadczyć o uwolnieniu głębszych zastojów czy długoterminowych urazów. W bardzo popularnym wirusie obecnym często obserwowałam też kolor czarny przy aplikacji baniek. Jestem ciekawa Waszych doświadczeń bańkowych. Czy stosujecie bańki, czy może chcecie spróbować? Napiszcie w komentarzu, jak Wam idzie, czy macie jakieś mm, obawy przed ich stosowaniem. Bardzo serdecznie Wam dziękuję i zachęcam do subskrypcji, komentowania i lajkowania.